To nie była zwykła debata. To był polityczny nokaut na żywo. W studiu Tobiasz Bocheński z PiS nie wytrzymał i dosłownie zaorał przedstawicieli rządu Tuska, Pawła Bliźniuka z Platformy i Barbarę Oliwiecką od Hołowni. I co najlepsze? Tak ich zatkało, że chwilami nie wiedzieli, co w ogóle powiedzieć. Rząd PO i Lewicy po raz kolejny próbował atakować nowego prezydenta, Karola Nawrockiego. Tyle, że zamiast konkretów dostaliśmy pustą propagandę i obrażanie głowy państwa. Ale Bocheński nie odpuścił. Punktował ich jeden po drugim argumentami, pokazując nieudolność obecnej władzy i to, jak bardzo odbiega ona od własnych wyborczych obietnic. Na stole pojawiły się najważniejsze tematy. Brak realizacji zapowiadanych zmian, chaos w rządzie Tuska i coraz większe rozczarowanie społeczeństwa. I właśnie wtedy Bocheński z ironicznym uśmiechem wbijał kolejne szpile, które rozbrajały rządową narrację jak balonik pełen gorącego powietrza. Oglądaj do końca i zobacz, jak studio zamarło, a rządzący zamiast triumfować wyglądali jak uczniowie, którzy nagle zostali złapani na ściąganiu.
Przestrzegać, a prezydent jest strażnikiem polskiej konstytucji.
Żeby było jasne, polska konstytucja, i to są opinie wielu środowisk, powinna być zmieniona lub doprecyzowana. Pytanie tylko, w jakim kierunku, bo mam takie poczucie, że w przeciwnych kierunkach idą państwa intencje. Nawet jeżeli należy doprecyzować pewne zapisy konstytucji, to nie trudno dzisiaj nie dostrzec, że intencje pana prezydenta będą szły raczej w kierunku chęci wzmocnienia jego roli.
Dotyka pani redaktor fundamentalnej kwestii.
I pytanie, dobrze, ale to jest o tym, czy ustrój Polski ma iść w kierunku ustroju bardziej prezydenckiego,
Najistotniejszej, to jest czy kanclerskiego.
czy kanclerskiego, ponieważ jednak rozumiem, że
Ale tak, ale dotyka pani, tak,
Tylko jeżeli mogę, to ja bardzo
zamysł był inny,
dokładnie, to jest
chętnie jedno zdanie.
bo to będzie o tym, że w ciągu 5 lat Polska zmieni ustrój.
tak. Tak, ale pani, ale
Po prostu.
Ale ja mam takie jedno
Proszę państwa.
jeżeli mogę.
pytanie krok wcześniej, bo rozmawiamy o tym, gdzie mają iść zmiany, a wydaje mi się, że najpierw powinniśmy się zastanowić, jak to miałoby się wydarzyć, bo do zmiany konstytucji jest potrzebna większość konstytucyjna.
Ale
Mamy w tym momencie dwie największe partie, które są tak skłócone, że na Zgromadzeniu Narodowym dzisiaj był wybuczany premier. Szanowni Państwo, czy te dwa obozy się dogadają i uchwalą razem konstytucję? Ja szczerze mówiąc bardzo wątpię.
czy mogę?
Dobrze, króciutko i panie, już, momencik.
Pani redaktor dotknęła absolutnie kluczowej sprawy, dlatego że odchodząc już od tego, kto kogo wybuczał, Polska znajduje się w bardzo trudnej geopolitycznie sytuacji. Na wschodzie mamy wroga wolnych narodów Europy Środkowej.
Na Zachodzie mamy konkurentów, którzy będą robili wszystko, żebyśmy nie wzrośli na poziom powyżej średniej europejskiej, jeżeli chodzi o zamożność. I musimy mieć sprawny system zarówno władzy wykonawczej i sądowniczej. I trzeba się na coś zdecydować. I pytanie o system, czy prezydencki, czy kanclerski jest kluczową sprawą w tej całej dyskusji. Ja nie mówię, który ma być, tylko jest kluczową rzeczą, bo to, co zapisał w owym czasie Aleksander Kwaśniewski, bojąc się, że, no SLD, bojąc się, że Lech Wałęsa zostanie prezydentem, więc tworząc ten
No nie sam, no też nie sam. Ale nie, bardzo różne środowiska pisały tę konstytucję, panie pośle, naprawdę.
ale wiemy, jak był element, przecież mamy dokumenty z owego czasu prac konstytucyjnych, wiemy, że była obawa, że bało się środowisko postkomunistyczne prezydentury drugiej Lecha Wałęsy, więc przyjęto taki system, potem go zmieniano na szybko i system jest przepołowiony. I zostawiając sprawy naprawdę bieżące z punktu widzenia, nieważne kto będzie premierem, a kto będzie prezydentem, my potrzebujemy sprawnego systemu rządzenia i również Polacy go potrzebują, żeby wiedzieć, kto za co jest odpowiedzialny, bo zaraz będzie tak, że Donald Tusk będzie przerzucał całą odpowiedzialność na prezydenta, jak na przykład przy tej dziwnej ustawie wiatrakowej, która jest tak skonstruowana właśnie, żeby prezydentowi utrudniać życie, a prezydent będzie składał inicjatywy ustawodawcze i będzie mówił, że 10,5 miliona obywateli głosowało za tym programem, a wy w pierwszym czytaniu albo w drugim będziecie odrzucali je w Sejmie.
Z jakiegoś jednak powodu przez wiele lat nawet ta niedoskonała i nieprecyzyjna konstytucja bardzo wielu politykom nie sprawiała problemów i byli oni w stanie funkcjonować. Wojna słynna o krzesło tak naprawdę rozpoczęła, czyli kohabitacja.
No nie, no a jak wchodziliśmy do Unii Europejskiej, Leszek Miller kontra Aleksander Kwaśniewski?
No nie, no. Ale chce pan powiedzieć, że kłócili się o to, czy wchodzić do Unii?
Tak, bo to nie, no nie pamięta pani o flagę? Kto będzie ją...
No dobrze, ale wie pan co,
A dlaczego tak było? A dlaczego tak było?
ale to jest jakaś, z całym szacunkiem, drobnostka wobec problemów, które obserwujemy w tym momencie.
Aha. Nie, to była bardzo ważna.
Nie było dyskusji o tym, wie pan, tak, dyskusja o tym, czy może bitwa o to, kto będzie tę flagę wciągał na maszt, to gdzieś tam przeszła, ale to raczej było...
Ale to jest tylko symboliczny... No ale pani redaktor, to jest symbol tego, że nie mogli się zdecydować, kto
Panie pośle.
Nie.
będzie prowadził sprawy europejskie.
Znaczy ja powiem tak, jeżeli pan...
Znaczy nie da się chyba skłócić Leszka Millera, Aleksandra Kwaśniewskiego w kwestii unijnej. Może tylko tak. Dobrze, Barbara Oliwiecka.
No właśnie, jeżeli w kwestii unijnej i w kwestii geopolityki, którą pan raczył poruszyć, w tym wystąpieniu dzisiejszym, które tak jak już ustaliliśmy, kończyło kampanię i rozpoczynało kampanię, było dużo o Unii Europejskiej, o tym, że Polska ma być suwerenna, w podtekście, że Unia Europejska zagraża suwerenności Polski, a jakoś nie było tam nic o Rosji. I to też jest bardzo znamienne i niebezpieczne. To też wybrzmiało. Natomiast taką, myślę, że wisienką na torcie, która właśnie miała pokazać tą siłę prezydenta Nawrockiego, była ta informacja o Radzie Programowej, która ma zmienić ustrój, o konstytucji, bo to jest pokazanie właśnie, że teraz my wygraliśmy wybory, Prawo i Sprawiedliwość, Karol Nawrocki, mamy tą siłę, mamy emocje społeczne, które widzieliśmy na ulicy. Do zmiany konstytucji potrzeba dialogu.
Zaraz się zobaczymy zresztą.
I tylko w takim środowisku i w takim otoczeniu można do tego podejść. I to jest brak szacunku dla tej ustawy zasadniczej, dla tego, co przez tyle lat, pomimo wielu różnic nas jednak łączyło, żeby z taką pewnością, z taką pewną butą o tym mówić. Najpierw zbudujmy tą przestrzeń do rozmowy, do dialogu. I teraz właśnie to, czego nie umiał zrobić i nie chciał zrobić prezydent Andrzej Duda. My składaliśmy jako koalicja rządząca projekt chociażby naprawy Trybunału Konstytucyjnego. Ustawę, która zakładała, że właśnie wybór sędziów Trybunału Konstytucyjnego ma się odbywać większością 3/5 Sejmu, czyli z udziałem koalicji i opozycji. To był ten krok, który Andrzej Duda mógł wykonać, żeby rozpocząć współpracę i być może faktycznie jakieś pole do zmiany konstytucji później wprowadzić. To będzie ogromny sprawdzian dla pana Nawrockiego, jak podejdzie do tych wszystkich kwestii związanych z praworządnością, do Trybunału Konstytucyjnego, do KRS-u.
Ale przecież mówił o tym dzisiaj, na przykład mówił o tym, nie, ale mówił na przykład o tym i to jest znamienne, że nie będzie nominował sędziów, którzy, no właśnie którzy.
Mówił bardzo ostro. Tak.
I widziałam w tym momencie, bo była przebitka na minę pana ministra Żurka i jego uśmiech. I ten uśmiech wróżył, że to będzie konfrontacja i to będzie bardzo silna konfrontacja.
Tak, Karol Nawrocki zaznaczył tutaj bardzo wyraźnie pole walki.
Nie będzie nominował sędziów, którzy jego zdaniem są w
Więc
Nie, nie.
niezgodzie z konstytucją.
Pole walki zaznaczył Donald Tusk, wskazując tego ekstremistycznego sędziego na ministra
Ale
okej, a wcześniej to przepraszam, to
sprawiedliwości.
a pan Zbigniew Ziobro był jakim ministrem
jest, znaczy,
Bardzo pokojowy
sprawiedliwości?
tak.
Normalnym
minister
Bardzo
był ministrem
A pan
pokojowy, bo
sprawiedliwości.
sprawiedliwości.
chłopak był
A czy może pan
Cenckiewicz, który wprowadzał
naprawdę.
przypomnieć, w jakim tempie i ilu prezesów sądów odwołał pan Zbigniew Ziobro?
prawo...
Musiałbym zapytać czata GPT, bo nie chodzę z takimi danymi w głowie, ale pan sędzia
130, panie pośle. 130.
No właśnie.
Żurek jest przykładem ekstremistycznego sędziego, przedstawiciela absolutnie skrajnej grupy prawników w
Czyli
Ale przepraszam.
Polsce, absolutnych radykałów.
panie pośle, niech pan zobaczy. Minister Bodnar był, no jaki?
Bodnarowcem.
Szukam takiego dobrego słowa, bo się wyśmiewaliście, że sobie nie radzi minister Bodnar.
Bodnarowcem była ksywa.
Pan minister Bodnar sprzedał swój autorytet, rozmienił na drobne.
Czyli minister Bodnar sobie nie radził, nie był zbyt sprawczy, a teraz wchodzi minister, który pokazuje sprawczość i mówicie, no to jest ekstremista.
Tak, znaczy pani, z punktu widzenia polskiej praworządności to jest katastrofa.
Przepraszam. Pan co,
Boją się?
Ale spójrzmy na gabinet.
ja bym się jednak... Nie no.
Z punktu widzenia tego, co on będzie robił, jak będzie <laughs> orał to sądownictwo tak, że już w ogóle nie będzie ono funkcjonalne, no to
Znaczy, ja przepraszam, ale
Ale
Spójrzmy na gabinet.
ja, jeśli mogę.
jestem ciekawa, jak będzie funkcjonowało sądownictwo, jeżeli prezydent zapowiada, że nie będzie nominował sędziów, którzy mu się nie będą podobać.
Znaczy, to jest bardzo...
Jak rozumiem, tych, którzy będą wskazani Tutaj, no na przykład przez...
Ale to mamy tam opinię KRS. Jakby mamy procedurę określoną przez prawo w konstytucji.
Ale zaraz, nie uznajecie KRS, sekundkę.
Nie, nie, moment. Jeżeli
Nie uznajecie KRS.
mówimy o tej wypowiedzi, ona jest bardzo niebezpieczna, ponieważ to jest taka sugestia, że właściwie nie wiadomo na jakiej podstawie, stosując jakie kryteria, takie bardzo subiektywne, prezydent będzie albo
Osobiste, tak?
Nie.
nie będzie mianował bądź awansował sędziów. Znaczy to jest naprawdę, ten moment wystąpienia pana prezydenta był bardzo niepokojący. To jest taka lekka pokusa, żeby jednak, bo mówił dużo o konstytucji, no przejść obok tej konstytucji i jej zapisów.
Nie, właśnie nie. Nie.
Także jeżeli chodzi o tę wypowiedź, ona rzeczywiście jest niepokojąca, bo dzisiaj fundamentem musi być bezpieczeństwo prawne Polek i Polaków. Musi być takie poczucie, że mamy apolityczne sądy. Mamy trójpodział władzy, o którym zresztą prezydent mówił, po czym zaczął wskazywać, że będzie blokował w sposób taki,
Tak.
Jak pan sobie wyobraża funkcjonowanie sądów i wymiaru sprawiedliwości, jeśli prezydent nie będzie nominował sędziów?
Po pierwsze, nie powiedział, że w ogóle nie będzie nominował, tylko nie będzie nominował tych, którzy...
komuś ktoś mu się będzie podobał albo nie podobał.
Nie tych, którzy będzie się podobał, tylko nie tych, którzy nie akceptują stanu prawnego obowiązującego w Polsce.
Szalenie niebezpieczne, tak naprawdę. No tak, ale znaczy...
Ci sędziowie, i pan studiował na tym samym wydziale prawa, na którym ja, pan zna system źródeł prawa w Polsce, tak?
Panie pośle, ale jeżeli chodzi o na jakiej podstawie będzie decydował?
Więc sędziowie nie uznający tej hierarchii źródeł prawa,
Jaka będzie procedura? Gdzie to jest wpisane?
przecież pan zna konstytucję, przecież pan jest głównym
No ale gdzie?
Nie, ale
Ale
obrońcą konstytucji, więc pan
przepraszam.
panie,
sobie zdaje sprawę, jaka jest konstytucyjna rola prezydenta przy nominowaniu sędziów, prawda? Nie można być polskim sędzią bez prezydenta Rzeczpospolitej.
no właśnie, jaka jest procedura, gdzie
W
Można?
można decydować, że ktoś będzie albo ktoś nie
jaki sposób?
Bardzo, będę wdzięczna za chwilę,
będzie nominowany? Na jakiej podstawie?
Karolina Zioło-Pużuk.
naprawdę, bo muszę tu się zgodzić z panią Aleksandrą Łowcą, że jednak ten duopol jest szalenie wygodny, jak widać, ponieważ pozwala każdemu zostać przy swoim i jednocześnie, jak pokazuje pan poseł Bocheński, rozdzielać różnego rodzaju przymiotniki i sądzenie ten zły, ten dobry, po prostu bez żadnego zastanowienia.
To właśnie co zrobił premier Tusk. Dokładnie.
Ekstremistyczny sędzia, nieporadny minister i tak dalej, i tak dalej. A sprawa jest znacznie bardziej skomplikowana, dlatego że jeśli chcemy mówić o zmianach w konstytucji i pewnie można się zastanowić, czy przypadkiem raz na jakiś czas nie powinniśmy, a ta konstytucja już ma trochę lat, przyglądać się, jak ona działa, pod wieloma względami naprawdę bardzo dobrze, ale też i czas się zmienia, tak jakby i otoczenie, w którym jesteśmy, się zmienia. Natomiast na pewno w tej atmosferze, w której każdy będzie, kiedy państwo tutaj z Prawa i Sprawiedliwości będziecie ciągle przekonani, że tylko i wyłącznie wy macie rację i tylko wasza racja jest na górze, no to naprawdę nie będzie dokąd iść i nie będzie za bardzo z kim rozmawiać. Dlatego nikt nie będzie chciał zmieniać konstytucji z Prawem i Sprawiedliwością, które tą konstytucję łamało.
Przepraszam. A co ja rozumiem, że pani uważa głównie, że się myli? Bo ja nie rozumiem pani rozumowania.
Nie.
Na czym polega ten argument?
Nie uważam, że się mylę, natomiast nie uważam, że się mylę, natomiast uważam, że rzeczywistość jest znacznie bardziej złożona niż ta, którą pan prezentuje.
Ja powiem pani więcej, jest tak złożona, że pani powinna w swoim rozumowaniu uwzględniać fakt, że my też taką mamy percepcję rzeczywistości, a pani to umyka.
I
No dobrze, ale proszę państwa,
No i proszę, Tobiasz Bocheński zrobił z rządu Tuska dokładnie to, co wielu Polaków chciałoby mu powiedzieć prosto w twarz. Bliźniuk i Oliwiecka mieli atakować, mieli dominować, a skończyło się tym, że nie mieli nawet jak się bronić. Argumenty się skończyły, a narracja rozpadła się jak domek z kart. To starcie pokazało jasno, PO i Lewica mogą próbować pudrować rzeczywistość. Ale gdy przychodzą fakty, zostaje cisza i zakłopotane miny. A Polacy coraz wyraźniej widzą, że rząd Tuska nie dostarcza tego, co obiecywał. Jeżeli uważasz, że takie dyskusje trzeba nagłaśniać, a nie chować pod dywan, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i udostępnij ten film dalej. Dzięki, że byliście z nami, a w kolejnych odcinkach pokażemy Wam jeszcze więcej takich momentów, w których propaganda rządzących dostaje bolesne zderzenie z rzeczywistością. Do zobaczenia.